Cześć. Witam Was na kolejnym spotkaniu na kanale Izabela Jogabella. Pod ostatnim filmikiem pojawiło się kilka komentarzy, a w nich pojawiło się takie pytanie, czy mogłabym powiedzieć Wam, co zainspirowało mnie, że zainteresowałam się takim tematem, jakim jest joga. Uznałam, że skoro mamy się bliżej poznać, to może powiem parę słów, skąd moja fascynacja jogą. Otóż osiem lat temu miałam operację, a właściwie artroskopię kolana, po której ortopeda powiedział mi, że nie będę w stanie zginać lewego kolana. Bardzo się tym faktem zdenerwowałam, bo nikt przed zabiegiem mnie wcześniej o tym nie uprzedził. Zapisałam się na jogę i powoli zaczęłam ćwiczyć. Na początku był to niesamowity ból, sztywność kolana, brak możliwości wykonania pewnych asan, co też niestety bardzo mnie złościło, ponieważ chciałam wykonywać wszystkie asany, które wykonywały moje koleżanki, a także koledzy, a ja ich wykonać nie mogłam. Po pół roku, kiedy poszłam na konsultację do ortopedy, okazało się, że mogę zginać kolano, mogę nawet kucać. Nie wiem, czy ja byłam bardziej zaskoczona tym faktem, czy mój lekarz prowadzący. I od tej pory zaczęła się moja miłość do jogi, dlatego że ja jogę traktuję nie tylko jako wyjście albo jakąś tam zabawę, poćwiczenie śmiesznej asany, sprawdzenie swoich sił czy umiejętności. Dla mnie joga to jest całe bycie sobą. To jest także nie tylko elementy fizyczne ruchu, ale także przede wszystkim to, co z jogą jest związane duchowo. Dlatego też próbowałam Was zachęcić, że zanim zaczniecie ćwiczyć, mówię ćwiczyć, prawda, niepoprawne określenie, praktykować jogę, żebyście najpierw skupili się na oddychaniu, ponieważ przy wykonywaniu każdej następnej asany, no to jeżeli mamy się skupić na wykonywaniu asany, na poprawnym oddychaniu, na unoszeniu bądź opadaniu bioder, przy ciągnięciu do siebie klatki piersiowej, odsunięcia głowy, ułożenia ręki,